Po co Bóg dał nam Biblię? Po co Bóg dał nam Słowo? Dlatego, że inaczej nie wiedzielibyśmy, jak funkcjonuje świat, a przede wszystkim nie wiedzielibyśmy, jak funkcjonuje świat duchowy. Nie wierzysz? Popatrzmy na prostą rzecz. Kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy nie są wierzący, często argument, którego używają, brzmi następująco. Modliłem się i Bóg nic nie uczynił, a więc Boga nie ma. I teraz nie chcę dyskutować z tym argumentem, tylko chcę pokazać coś innego. Ludzie, którzy już trochę znają Biblię, przynajmniej trochę, wiedzą, że jeżeli Bóg nie odpowiedział, to być może nie było to Jego wolą. A być może oni nie spełnili pewnych warunków, na przykład nie wierzyli wystarczająco, albo nie przebaczyli, albo nie byli wystarczająco wytrwali. No, używając takich trzech chociażby warunków. Więc zobacz, jak to już się różni, tak? Człowiek, który nie zna słowa, myśli sobie, no, pomodliłem się, nie odpowiedział. W życiu bardzo rzadko tak jest, że idziemy i coś od razu dostaniemy, tak? Jeżeli prowadzisz biznes, albo jeżeli negocjowałeś kiedyś coś, albo jeżeli chcesz, nie wiem, mieć szczupłą sylwetkę, no to nie zrobisz tak, że jednego dnia będziesz jadł zdrowo, zrobisz parę pompek i mówisz, no to nie działa, na drugi dzień dalej byłem tak samo otyły, jak jestem. Więc to jest jedna rzecz, tak? No ale ludzie, którzy rozumieją już pewne zasady ze słowa dotyczące modlitwy, często też nie zauważają jednego aspektu modlitwy. I wydaje się on być bardzo niezrozumiały i myślę, że jest częstą przyczyną, dlaczego ludzie rezygnują przedwcześnie z modlitwy. Ta historia, którą chcę powiedzieć, jest opisana w Księdze Daniela w Starym Testamencie w 10 rozdziale. Daniel pisze tak. W tamtych czasach spędziłem ja, Daniel, całe 3 tygodnie w smutku. Nie jadłem wybornych potraw, nie brałem do ust mięsa ani wina, nie namaszczałem się też aż do końca 3 tygodni. Czyli on pokazuje, że był w czasie postu. To był jego post. Kiedy czytamy Księgę Daniela, widzimy, że to był człowiek głębokiej modlitwy. Czyli on modlił się i pościł, ponieważ chciał zrozumieć Bożą wolę dotyczącą Izraela. I nie będę tutaj czytał cały, polecam, żeby przeczytać sobie cały 10 rozdział Księgi Daniela, ale w pewnym momencie pojawia się przed nim anioł i mówi do niego tak. Danielu, mężu umiłowany, uważaj na słowa, które mówię i wstań, ponieważ teraz wysłano mnie do ciebie.
Gdy on mówił do mnie te słowa, drżąc, powstałem. Powiedział więc do mnie: nie bój się, Danielu. Od pierwszego dnia, kiedy starałeś się usilnie zrozumieć i upokorzyć przed Bogiem, słowa twoje zostały wysłuchane. Ja zaś przybyłem z powodu twoich słów. Lecz książę Królestwa Persów sprzeciwiał mi się przez 21 dni. Wtedy przybył mi z pomocą Michał, jeden z pierwszych książąt. Pozostawiłem go tam przy królach Persów. Przyszedłem, aby udzielić ci zrozumienia tego, co spotka twój naród przy końcu dni, bo to widzenie odnosi się do tych dni. I to jest niesamowite, co ten anioł mówi. On daje nam trochę obraz tego, co dzieje się w rzeczywistości duchowej. A więc po pierwsze, od pierwszego dnia, kiedy starałeś się usilnie zrozumieć i upokorzyć przed Bogiem, słowa twoje zostały wysłuchane. Od razu, jak tylko Daniel wypowiedział modlitwę, Bóg powiedział: odpowiadam. I posłał swojego anioła z odpowiedzią. Ale był zły duch, który to obrazowo jest nazwany książę Królestwa Persów, który sprzeciwiał się. I była walka między aniołami. I gdyby Daniel przestał się modlić, przestał pościć, ten anioł wysłany przez Boga zostałby pokonany przez moce demoniczne, pokonany w tym znaczeniu nie dotarłby do Daniela z odpowiedzią. I musimy pamiętać, że kiedy modlimy się, to jest też opór złych mocy, które nie chcą, żeby odpowiedź z nieba dostała się do nas, na ziemię. I musimy to jasno zrozumieć. Daniel modlił się do Boga i pościł. Post nie przekonuje Boga. Post po pierwsze uwrażliwia nas na Boże natchnienia, otwiera nas bardziej na to, co Bóg może nam powiedzieć, ale post jest też duchową siłą, dlatego okultyści, wyznawcy fałszywych religii też poszczą, bo to jest duchowa siła jeszcze połączona z modlitwą. I teraz my nie zwracamy się, Daniel nie zwracał się przeciw złym duchom, tak, które były nad jakąś krainą jego. Nie. Daniel modlił się do Boga. To jest bardzo ważna rzecz. Oczywiście, jeżeli chodzi o złe duchy, to musimy dopowiedzieć. W Nowym Testamencie to widzimy. Kiedy ktoś jest zniewolony, czy opętany, czy pod opresją demoniczną i chce być wolny, modlimy się i Jezus go uwalnia. Uwalnia osobę. Ale to jest ten nasz poziom walki duchowej bezpośrednio ze złymi duchami. To jest słowo rozkazu w imieniu Jezusa: zły duchu odejdź. I to jest to, co robimy. Natomiast ta walka duchowa, która się toczy, toczy się między aniołami posłanymi przez Boga i tymi złymi. To oni walczą ze sobą. Nie my walczymy, oni walczą ze sobą i też nie Bóg walczy z nimi. Antychryst, o którym jest powiedziane w Księdze Apokalipsy i w listach Pawła, że przyjdzie z potężną mocą wśród fałszywych cudów i znaków, ten antychryst, który jest tak potężny, Jednak jest powiedziane, że kiedy powróci Jezus, to tchnieniem swoich ust go zniszczy. Tchnienie ust to jest najmniejszy wysiłek. I ten najmniejszy tchnienie ust. Tchnienie ust często wydajemy, zawsze wydajemy, kiedy mówimy, tak? Czyli Jezus powie precz i on odejdzie, chociaż jest tak potężny. Ponieważ zły duch nie jest rywalem dla Boga, bo jest od niego dużo słabszy. Zły duch nie jest rywalem dla nas, bo jest potężniejszy. Kiedy wyganiamy z kogoś demony z człowieka, to korzystamy z autorytetu i mocy Jezusa Chrystusa. Dlatego w Dziejach Apostolskich jest historia, kiedy 7 synów Skewasa chciało wyrzucić złego ducha, nie mieli autorytetu Bożego i zły duch ich pobił. Natomiast ta walka duchowa, ona się toczy, ona jest realna. I my, kiedy modlimy się i pościmy, to sprawiamy, że Boża odpowiedź może się przebić przez moce demoniczne i dotrzeć do nas. Czy zawsze tak będzie? Nie. Kiedy czytamy Księgę Daniela, czytamy też taką historię, kiedy Daniel zawołał i Bóg od razu odpowiedział. Więc czasami jest ten opór, a czasami go nie ma. W życiu duchowym jest wiele czynników, których my nie widzimy. Musimy być posłuszni temu, co mówi Słowo. Że tak jak apostołowie nie mogli wyrzucić złego ducha z pewnego chłopca i kiedy przyszedł Jezus, wyrzucił go, oni mówią, dlaczego my nie mogliśmy? A Jezus mówi, ten rodzaj złych duchów wyrzuca się jedynie modlitwą i postem. A wcześniej przecież wysłał ich i oni wyrzucali demony i nie mieli z tym problemu. Więc widzimy, że ta rzeczywistość duchowa jest taka, że musimy postępować na zasadzie tego, co Bóg nam powiedział, w słowie jasno i wyraźnie tak mamy się modlić. A jeżeli jakaś sytuacja, modlimy się i nie widzimy długo Bożej odpowiedzi, musimy się modlić, żeby Bóg dał nam zrozumienie. I modlitwa i post są tą duchową siłą. Modlimy się do Boga. Tak? I pościmy, nie zwracamy się do demonów. I teraz jaka sytuacja to była? To była sytuacja, która miała dotyczyć Izraela i ważnych jego losów. Wiem, że Izrael miał miejsce, że Izrael był pod okupacją i Daniel modlił się, czy ten czas już się kończy, czy oni już powinni wyjść, czy też mają czekać na jakiegoś Bożego posłańca. Nie rozumiał, a to dotyczyło jego narodu, a jego naród miał ważną rolę w historii zbawienia, bo właśnie z tego narodu miał przyjść Mesjasz. I teraz musimy zrozumieć, że duchowy opór będzie szczególnie duży wtedy, kiedy modlimy się za ludzi, którzy są niewierzący. Albo kiedy modlimy się o ludzi, którzy byli wierzący, a odeszli od Boga. Albo kiedy modlimy się o ludzi, którzy wchodzą w grzech. Więc musimy zrozumieć, że są takie strategiczne momenty, w których ważne jest, żebyśmy się modlili i pościli. Widzimy to w Dziejach Apostolskich, kiedy Paweł głosił w jakichś miejscach, ludzie się nawracali i Paweł brał ludzi, którzy byli bardziej dojrzali jako ludzie, modlił się i pościł, nakładał na nich ręce i ustanawiał ich starszymi, przełożonymi w kościele.
Widzimy, że zanim Paweł i Barnaba wyruszyli w podróż misyjną, modlili się i pościli. Widzimy, że Jezus, zanim zaczął swoją publiczną służbę, modlił się i pościł. Widzimy, że Jezus, zanim wybrał 12 apostołów, całą noc spędził na modlitwie. Więc są takie strategiczne rzeczy, o które musimy modlić się i pościć i nie wystarczy, w cudzysłowie teraz mówię tak, taka zwykła modlitwa. Potrzebna jest wytrwała modlitwa. I to jest ważne. Nie możemy o tym zapomnieć. Jedna taka historia z II wojny światowej. Londyn, kiedy był non-stop bombardowany przez 100 dni, któregoś razu nadleciały samoloty i nad jedną dzielnicę spuściły bomby, ale żadna bomba nie wybuchła. Kiedy samoloty odleciały, przyszli saperzy, otworzyli te bomby i okazało się, że w niektórych z tych bomb były karteczki z napisem, takim odręcznym. Ktoś wrzucił te karteczki. I tam zamiast zapalników czy jakichś innych części, nie znam się na tym, były karteczki. Okazało się, że po czesku napisane i ktoś to przetłumaczył i tam było napisane tak. Niestety, tylko w taki sposób możemy wam pomóc. Ci ludzie, którzy nie włożyli zapalników czy czegoś tam do tych bomb, uratowali życie wielu ludziom, ale mieli poczucie, że niestety tylko tyle mogą zrobić. Ale to jest dobry obraz modlitwy. Czasami mówimy, no pozostaje mi tylko się modlić za ciebie, bo to jest na zasadzie już nic innego nie jest możliwe, tylko cud. Tak, są takie sytuacje oczywiście w życiu, ale modlitwa powinna towarzyszyć nam zawsze, kiedy coś ważnego się dzieje, kiedy o coś ważnego walczymy, o zbawienie swoich bliskich, o ich uzdrowienie, o przełom w pracy, o przełom w służbie, cokolwiek. Przełom to jest na kolejny poziom, tak? Czyli masz służbę, nie wiem, docierasz. Mój znajomy opowiadał kiedyś, że pomagał ludziom uzależnionym, spotykał się z nimi, modlił się, do grup samopomocowych ich zaprowadzał, ale w pewnym momencie mówi, to jest mało, Boże, chcę na większą skalę. I odczuł, że powinien się skontaktować z pewną fundacją, skontaktował się i przez kolejne lata do setek tysięcy młodych ludzi dotarł ze swoją historią i z historiami życia innych ludzi, żeby przestrzec młodych ludzi, którzy wchodzili albo mieli okazję wejść w świat narkotyków, żeby im powiedzieć, ej, nie wchodźcie tam, bo to nie jest dobre i wielu z was, kiedy tam pójdziecie, już nie wróci. Więc to jest ten przełom, o którym mówię, czyli przejście na kolejny poziom. Czasami czujemy frustrację w naszym życiu, że mówimy, chciałbym czegoś więcej, nie wiemy czego. Bardzo często tak się dzieje, kiedy Bóg nas stworzył do pewnych swoich celów i kiedy my tych celów nie osiągamy, czyli osiągnęliśmy jakiś poziom i myślimy, że to wszystko, to pojawia się w nas niedosyt. I gdyby ktoś przed nami stanął i powiedział, słuchaj, bo to dlatego, że powinieneś działać na większą skalę, zrobić coś więcej dla Boga, to mówimy, ale to już niemożliwe. Tak, to jest niemożliwe. Dlatego potrzebujemy paść na kolana, mówiąc symbolicznie, zacząć modlić się, pościć, prosić innych o modlitwę, wsłuchiwać się to, co mówi do nas Bóg, żeby przejść na ten kolejny poziom.
Mam nadzieję, że to nauczanie trochę Cię poinstruowało, trochę pokazało Cię o tym nieznanym czy zaniedbanym aspekcie modlitwy, jakim jest walka duchowa, że zachęciło Cię do modlitwy i postu. Chcę się teraz z Tobą pomodlić. Kiedy skończę, powiem amen, Ty się pomódl. Ojcze, dziękuję Ci za Twoje słowo. Bez Twojego słowa nie wiedzielibyśmy tak wielu rzeczy, które są dla nas bardzo potrzebne. A Ty przez swoje słowo nam to mówisz i pokazujesz. Dziękuję Ci z całego serca za Twoje słowo. Daj nam ducha mądrości i zrozumienia tego słowa, abyśmy wiedzieli, co do nas mówisz w konkretnej sytuacji życiowej, w której jesteśmy. Daj nam ducha modlitwy i postu, abyśmy modlili się i pościli, wierząc, że w ten sposób przynosimy przełom duchowy do życia naszego i do życia naszych bliskich i innych ludzi, którzy potrzebują Twojej interwencji. Duchu Święty, Ty nas prowadź. Bez Twojego prowadzenia nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Ale kiedy z głębi serca wołamy do Ciebie, to Ty przychodzisz i działasz. Przychodź teraz i działaj w naszym życiu. Amen.